Mądrość Ojca Pio. dwudziestego trzeciego września. Rozważ sobie Jezusowe fiat, które wypowiedział na Górze Oliwnej. Ileż ciebie musiałoby kosztować, by w efekcie móc pocić się krwią. Również ty wypowiadaj swoje fiat, tak w chwilach pomyślnych, jak i niepomyślnych. I nie zamartwiaj się, ani nie zaprzątaj sobie głowy tym, jak to czynisz. Oczywiste jest, że w rzeczach trudnych natura ucieka od krzyża, ale nie można tego powiedzieć o duszy, która w praktyce jest posłuszna Bogu. I nie oddaje się woli Boga, odczuwając w sobie siłę, która ją od tego odciąga.